Jan Kochanowski, Treny. Tren piąty. Jako oliwka mała pod wysokim sadem idzie z ziemie ku górze macierzyńskim śladem, jeszcze ani gałązek, ani listków rodząc, sama tylko dopiro szczupłym prątkiem wschodząc. Tę, jesli ostre ciernie lub rodne pokrzywy uprzątając, sadownik podciął ukwapliwy, mdleje zaraz, a zbywszy siły przyrodzonej, upada przed nogami matki ulubionej. Tak ci się mej namilszej Orszuli dostało. Przed oczyma rodziców swoich rostąc, mało od ziemie się co wznióswszy, duchem zaraźliwym srogiej śmierci otchniona, rodzicom troskliwym u nóg martwa upadła. O zła Persefono, mogłażeś tak wielu łzam dać upłynąć płono?